Kolejny wschód słońca, my się już żegnamy z Keppel Island i ruszamy dalej na północ. Przed nami dzisiaj 50 mil morskich. Płyniemy już cały czas wzdłuż. Płyniemy cały czas wzdłuż wybrzeża. Tutaj Maciej jeszcze montuje silnik. Tutaj nasza francuska ekipa też już wystartowała. Bardzo przyjemnie wczoraj spędziliśmy czas wśród żeglarzy australijskich. Porozpisywali nam tutaj, gdzie najfajniej. A, jeszcze tutaj mówili, żebyśmy dzieci na górkę zabrali. Górka piasku jest. Faktycznie jest. No ale już kapitan zdecydował, że lecimy dalej. Przed nami sporo pływania ostatnio. Już coraz lepiej to znosimy. Dzisiaj na szybko po wczorajszych zakupkach będziemy tostować croissanty. Ten toster to już przeszedł niejedno. Jest cały już poobijany, ale szybciutko się grzeje, a dzieciaki uwielbiają ciepłe croissanty. Jednym z naszych problemów jest to, że żagiel zasłania nam słońce i mamy cień na panelach, więc mało tego prądu generujemy. Ale powolutku docieramy na miejsce. Mam nadzieję jeszcze po zwinięciu żagli, że troszkę nam się doprodukuje. Kapitan wyszedł na obserwację na dziób, ponieważ przechodzimy pomiędzy skałami, a to zawsze jest takie trochę stresujące, bo to wiadomo, że to są jakby połączone ze sobą te skały, tylko część z nich jest pod wodą. Tutaj jest kotwicowisko, a od wiatru, jak jest wiatr z północy, to można się schować troszeczkę od tego swellu, a my płyniemy na drugą stronę tego wzgórza. Jeszcze na mapce mam napisane unsurvived, to znaczy niezbadany teren. To nie polepsza sytuacji. Ja przybrałam barwy wojenne po wczorajszym ognisku.
To czy?
<laughs> Po ognisku. Błoto sobie położyłam z Keppel Island. Drzew. Tak wyglądają zmęczeni ludzie. O przelacie.
Grota można zwinąć. Słyszysz? Grota.
Jest i zza rogu wyłania się Juan. Dzisiaj cisnął na Henakerze, już go zwinął, ale jeszcze Genua poszła w ruch. Wypłynął ostatni, dopływa prawie pierwszy. Głupawka mnie. A tam jeszcze Felipe ciśnie. O, taki wystaje grzbiet. A którym miejscu chcesz przepłynąć? Bo tam kolejne wystają takie.
Ale to tam pływamy właśnie. Tu stoję, tam będziemy stawać. To jeszcze nie widać.
A to jeszcze te omijamy? O te? Tutaj omijamy, tak? O te.
Tylko tą.
Tą? A tam... A zobacz.
Nie. No tu przed nimi stajemy, tam o, tam o. Wiesz, między nimi.
A, to my tu płyniemy, tak?
Tak.
Taki tunel tam jest.
No jest jaskinia jakaś, jakiś cave.
Może za... No.
Ale fajosko. A tu Rafa jest z tej strony.
Nie, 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 to dużo.
Koziosko.
To jest wysoki ten, płyt, to nie widać.
Duże jest.
Tak nie tam są krokodyle.
A, krokodylki. Nie, tu nie ma chyba jeszcze.
Mandaryn. Ej!
Podobno. Po przybyciu jedzonko ciepłe jak złoto wjeżdża. Więc ponieważ zostawiłam całe mięso wczoraj w autobusie w Yeppoon, to musimy sobie radzić. Więc gnoci z sosem pieczarkowym.
Jeszcze nie, jeszcze płynie.
Jeszcze nie? Bo ja to nie robię tak szybko, jak ty go umiesz robić.
O, tam się łamie fala, wiesz?
Trochę do góry może?
No tu Marcel, wiesz?
O, już dobrze na lądzie. Troszkę pobiegamy. Maciej drona puści. Tak bardzo się nie oddalajcie! No niestety, to już jest rejon <laughs> krokodylowy. Natomiast one chyba raczej przy ujściach rzek się bardziej gnieżdżą. Przynajmniej taką mam nadzieję. Za nami 50 mil dzisiaj, no i już zaplanowane na jutro kolejne 50. Na kolejną wysepkę, później krótki postój w Mackay, tam mamy uzupełnić zapasy znowu i ruszamy na Whitsundays. Taki plan na ten tydzień. A jak wyjdzie, zobaczymy. Na razie jest ładny wiatr, dobrze się płynie. Naprawdę fajnie, dobrze się płynęło dzisiaj.
6 rano. Kapitan nas zrywa do dalszej drogi. Wieje dzisiaj. Całkiem sporo przed nami. Około 45 mil dzisiaj. Tak? 45 mil? Ile? Nawet nie wiem. Płyniemy na wyspy, które się nazywają tak zwane Persjany. Całkiem mamy fajną prędkość, 6 węzłów. Troszkę odbiliśmy na lewo, żeby później móc dać odpaść. No to nasza prędkość to nie jest jakaś rewelacyjna. Genua się zaczyna majtać. Dzieciory po śniadanku zaraz zabierają się za lekcyjki. Matylcia już się wzięła. Nieogarnięte dzieci, niepoczesane. Tak to właśnie w trakcie przelotów bywa. Kapitan męczy książkę. Coś mu nie idzie to czytanie tego pielgrzyma. O i tak nam sobie dzisiaj idzie ten przelot. Już widać naszą docelową wyspę. Ale mamy małą prędkość. Nasze francuskie sąsiedztwo porozkładało henakery i pozapierdzielali. Że ho, ho. Nie to, że wypłynęli 1,5 godziny po nas, to jeszcze dopłyną ze 3 godziny przed nami. No byśmy za dnia weszli. O, widać, widać, widać. Widać było. Czerwony balonik. Jak tu rozmnożyć te pieniądze, żeby takie rzeczy sobie móc kupić? Takie dźwięki towarzyszą przerzucaniu kotwicy. No to rzucanie kotwicy to zawsze jest taki element stresujący. No bo musisz się tak wycyrklować, żeby to dobrze wyszło. No, różnie nam to wychodzi. Ale dzisiaj nie najgorzej, miejmy nadzieję. No już wiadomo, że na kotwicowisku będzie bujało, więc czeka nas bujająca nocka. Nie jest ono jakoś super osłonięte. Ale jesteśmy tak zmęczeni, że chyba nam wszystko jedno. Bardzo nam wszystko jedno. Cała brygada tutaj francuska już się zgromadziła i chyba decydują, że jutro chcą zrobić 70 mil. Ja kombinuję i szukam miejsca, żebyśmy jednak w nocy nie musieli wypływać. O drugiej w nocy wypływamy w kolejny rejs. Dlaczego tak wcześnie? Bo kapitan spać nie może. Dzisiaj długi przelot, 72 mile. I decyzja kapitana, żeby wstać wcześniej i wypłynąć wcześniej, żeby zmieścić się za dnia.
A trzymajcie kciuki, aby to pykło. Jeszcze silnik chodzi, ale już genua pracuje. Płyniemy na Keswick Island. Najdłuższy przeskok. Planowanie trasy. My tu sobie lecimy kursem na wysepkę, a tu taki numer. Zobaczcie, ile statków stoi na kotwicę. Okazało się, że na naszym kursie o, taka plansza w zielone kółka się pojawiła. Kotwicowisko dla dużych statków. Pierwszy raz widzę w Australii coś takiego. Tak wiele statków w jednym miejscu dużych kontenerowców, a my pomiędzy nimi musimy się przedostać.
No, całą stronę, całą stronę.
W sumie bardzo mało z nich ma włączonego ice'a, chociaż może jakbyśmy się zbliżyli,
Tak jak w godzinę czasu. No to pochętnie.
to bardziej byłyby widoczne, ale w nocy no byłoby <laughs> ciekawie tutaj przepływać przez to. Jeden, drugi, trzeci, tutaj czwarty. Kilka już minęliśmy, a kilka jeszcze centralnie przed nami.
Nasze pierwsze.
I wypływamy dzisiaj. O, to będzie wchodził. No co ty mówisz, że nie będzie wchodził?
Nasze pierwsze kokosy. Jeszcze tak dużo ich nie ma, ale już są i nawet nie świeże, tylko stare kokosy zjadamy, bo się stęskniliśmy za nimi.
Trumpa. Ostatnio chyba na Rarotonga.
Są bardzo pożywne. Podobno, że to jest chyba jako jedyna potrawa, dzięki której człowiek może żyć bardzo długo chyba. Na samych kokosach może przeżyć bardzo, bardzo długo.
Na wodzie kokos.
Ale to nie wiem, czy to jest prawdziwa prawda, czy ktoś tylko tak opowiadał, ale tak słyszałem.
Prawdziwy kokos. Ile do celu nam zostało? 25. Płyniemy tu. Wyspa coraz bliżej. Zostało nam jeszcze 7 mil. O, dobrze, że się udało za dnia. Ależ tu woda jest niebieska. Jak w basenie. Dawno ich nie było.
Nie widzę. O, widzę!
Są. No już chyba. Za wolni jesteśmy.
A tam już widać wyspę. Możesz, pewnie. Mówi się, że jak są delfiny, to nie ma rekinów. I tego się trzymajmy. Mhm. Tu już widać naszą wyspę, na którą się kierujemy. Tutaj kucharz Maurycy szykuje sosik czosnkowy. A dzisiaj wrapy wjeżdżają na obiadek.
Dla niektórych wrapy, dla niektórych nie.
Dla niektórych nie. Tu się robi matematyka.
Masakra. Mówią, że głowa mu pęka, bo to jest zbyt mądre.
<laughs> Zbyt mądre. Zbyt mądra rzecz. A tu.
O, mama gada ten Szymajta.
Dobra, idziemy, zbijamy genuę. Kapitan Matylda przy sterze. O, faktycznie, jak tu ładnie. Wchodzimy pomiędzy. Wow. Dwie wyspy. Jak mnie mam pewnie orafione porządnie. Ach, podobno to są mooringi. A linę do mooringu mamy przygotowaną? O ile będzie wolne jeszcze. O, taka nagroda czeka na nas. Po dotarciu na miejsce pomiędzy dwoma wysepkami Sawik i Bee Island. Pomiędzy dwoma rafami taki raj się jawi. Jakiś nawet mały resorcik tutaj jest. Szukamy boi. A na wyspę taką jak ta tutaj można dostać się takim małym samolocikiem. Tutaj jest możliwość wynajęcia domku i właśnie wymieniają się goście. Jest tutaj ostrzeżenie, że proszą, aby łódki właśnie nie stawały wzdłuż, tak żeby samolot mógł sobie bezpiecznie wylądować i wystartować także. Wieje dzisiaj, pada dzisiaj, mamy problem z prądem, więc włączamy generator i robimy prąd, bo mało mamy na litach, mało mamy na tych domowych bateriach. Wczoraj było słońce, ale nam żagle zasłaniały panele, a dzisiaj stoimy i słońca nie ma. Startuję. I już leci.
Pierwsza tura Kowieskich na lądzie. I taki odpływ jest. Jak widać po kamieniach. O! Maciej się zdecydował popłynąć samemu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Ale tata! Statek w tamtą stronę!
No ale on zdecydował, że sam zobaczy.
Mama trujące?
Łódka jest tam.
Mama trujące?
Jak wyjdzie słonko, to jest tak przyjemnie. Welcome to Keswick Island. Zazwyczaj dosyć swobodnie bawiliśmy się w zbieranie muszelek, no ale jesteśmy w Queensland północnym już. I tutaj nawet muszelki mogą cię zabić. <laughs> Są jakieś wysoce trujące. Bardzo ciekawa tutaj sytuacja jest na tej wysepce. Otóż część wyspy została przejęta przez Chińczyków i oddana w dzierżawę na 99 lat. Łącznie z miejscem, w którym się w tej chwili znajduje, czyli pasem startowym, lotniskiem, tym małym porcikiem. I ta firma chińska zaczęła bardzo utrudniać życie tutaj lokalnym mieszkańcom, nie dając im dostępu. I dlatego stąd są te wszędzie te bramy tutaj. Ja się tak zastanawiałam, po jakiego grzyba im tutaj te bramy? I zaczęłam grzebać w sieci, doszukując się <laughs> jakichś informacji na ten temat. I okazało się, że tutaj Chińczycy. Ale numer. Spacerek. A tutaj widok na naszą Donnę. O wow, ale widok. Pan dał miodu.
Jakiś pan.
<laughs> Maciej wrócił z wyspy. To jest podobno taki niesamowity miód. I całe wiadro miodu przywieźli. Super, właśnie pojechali podzielić się z sąsiadami. Tu się rozgrywa, drodzy Państwo.
Ej, zgadnijcie, co ja miałem.
Gra iPada.
Do czego wróciliśmy?
Ja miałem kolor, ja miałem króla każdego koloru.
Do wieczornych rozgrywek.
Oprócz wina i kapitana. I
Czyli
Proszę bardzo.
gamę wino.
miałeś...
Miałem gamę wino.
Tysiącowych.
Czekaj. Miałeś gamę wino.
Raczymy się herbatką z miodzikiem
3.
A 9?
z wyspy
A 9?
Z Keswick wyspy.
Keswick.
Ile?
0, 0, 0, to.
0?
Opowiesz, jak to się stało, że ten miodzik wylądował u nas razem z 15 kilogramów innego miodu?
56.
No, odwiedziliśmy ich na wyspie. Pytali się, czy lubię miód. Mówię, że lubię. Ja mówię, czy lubią rum. Poczęstowałem ich rumem.
I w ten oto piękny sposób
A oni poczęstowali miodem.
nastąpiła wymiana uprzejmości.
No i nie, bo no najpierw dali ten malutki słoiczek, ale jak przyniosłem flachę, to wtedy już <laughs> z wiatru przynieśli.
Przynieśli wiadro.
No.
Fajnie. I dali ci samochód do dyspozycji na jutro.
Tak, jutro sam.
Więc jutro idziemy na wycieczkę.
Podkreśla, że on nie mógł jechać
Miodzio przyjechał.
Ojej.
bo przy tej prędkości no po prostu nie dałoby się przeżyć.
Ja nie wiem. Teraz ja chcę to otworzyć.
Tylko zapomnieć no nie dało się przeżyć.
Ten miodzio będzie nam wystarczył do Polski.
Jednak trzy osoby zginęły.
<laughs> Dzisiaj ruszamy na przygodę. Dostaliśmy tutaj golfika do zwiedzania wyspy. Jedziemy. Taki mamy widok. Trwa odpływ. Tutaj są bardzo duże, wysokie pływy. Dzisiaj do 5 metrów wody ma odejść. Docieramy na miejsce. Trochę się czuję jak na wyspie Widmo, bo tutaj wszystko, cała infrastruktura jest gotowa na w ogóle jakieś super przyjęcie turystów, a nikogo tutaj nie ma. Niby są jakieś domy, ale też nikogo nie widać. Na tej plaży w sezonie rodzą się nowe żółwie. Tak wyczytaliśmy. Ale chyba to nie jest sezon jeszcze na żółwie. Takie źródełko między skałami.
Jak cisza jest.
Cisza jest na tych skałach. Tu wszędzie jest woda.
To jest mój dom wakacjowy. Mój dom wakacjowy.
Jest
Nie tylko twój. Ten piasek jest taki specjalny, on jest taki mięciutki tutaj.
mięciutki. Wracamy.
No tak.
No i cóż za radocha. Matylda jako kierowca bombowca. W Australii dzieci mogą od 16 roku życia robić prawo jazdy. I ona bardzo by chciała tego dokonać. Ale trzeba być rezydentem. Teraz Marcel.
Patrz na drogę.
Hamuj!